Misja Nowa Ziemia. Pomagamy w dotarciu do prawdy, mówiąc o rzeczach najważniejszych.
Dlaczego religie są przeszkodą w naszym rozwoju? Na całym świecie, według różnych szacunków, istnieje od 4200 do 10 tysięcy różnych religii. To imponująca liczba. Jeszcze większe wrażenie robiłaby liczba bogów, gdyby zestawić ich obok siebie. Dla każdego wierzącego to jego Bóg jest prawdziwy i jedyny. Rodzi się zatem pytanie, co z pozostałymi? Jak odnaleźć się w takim gąszczu postaw, obrzędów i wierzeń, które oferują różne religie? Czym właściwie jest religia? Religia jest złożonym zjawiskiem kulturowym, które odgrywa od wieków kluczową rolę w życiu wielu społeczności na całym świecie. Geneza religii sięga pradawnych czasów, kiedy to pierwsze społeczeństwa zaczęły poszukiwać wyjaśnień dla zjawisk przyrodniczych i ludzkiego istnienia. W najwcześniejszych formach religii często występowały animistyczne wierzenia, w których przyroda, zwierzęta i elementy natury były postrzegane jako nosiciele duchów czy boskich mocy. Z czasem te wczesne wierzenia ewoluowały w bardziej zorganizowane systemy religijne, które zyskały struktury, doktryny i święte teksty. Wśród najstarszych i najbardziej wpływowych religii świata znajduje się hinduizm, który jest jednym z najstarszych systemów wierzeń i praktyk. Hinduizm charakteryzuje się wiarą w wielu bogów i boginie, a jego centralne pojęcia obejmują karmę, reinkarnację i dążenie do moksz, czyli wyzwolenia od cyklu narodzin i śmierci. Hinduizm jest również znany z bogatej tradycji rytualnej i filozoficznej, która znalazła odzwierciedlenie w świętych tekstach takich jak Wedy i Bhagavad Gita. W tradycji monoteistycznej judaizm, chrześcijaństwo i islam są trzema głównymi religiami, które dzielą wspólne korzenie w wierze w jednego Boga. Judaizm, najstarszy z tych systemów, skupia się na umowie między Bogiem a narodem izraelskim, a jego święte teksty, takie jak Tora, zawierają przepisy i prawa dotyczące życia duchowego i społecznego. Chrześcijaństwo, które wyrosło z judaizmu, koncentruje się na naukach Jezusa Chrystusa i dąży do zbawienia poprzez wiarę w Jego ofiarę na krzyżu.
Islam, złożony przez proroka Mahometa w VII wieku, podkreśla jedność Boga Allah i przestrzeganie pięciu filarów wiary, które obejmują między innymi modlitwę, jałmużnę i post. Główne założenia największych religii świata. Pomimo różnorodności religii na świecie, wiele z nich dzieli wspólne fundamenty i zasady, które można dostrzec, gdy spojrzymy na nie głębiej. Główne założenia największych religii często koncentrują się na podobnych wartościach i naukach, mimo różnic w rytuałach i dogmatach. W chrześcijaństwie centralną wartością jest miłość do bliźniego, co odzwierciedla przykazanie Jezusa, aby kochać innych tak jak siebie samego. Podobnie w islamie podstawową zasadą jest miłość i szacunek wobec innych, co wyraża się w naukach proroka Mahometa, który podkreślał znaczenie miłosierdzia i współczucia. W judaizmie miłość do bliźniego jest kluczowym przykazaniem, wyrażonym w Biblii hebrajskiej, gdzie mówi się o konieczności traktowania innych z życzliwością i sprawiedliwością. W hinduizmie, chociaż obecne są różne bóstwa i systemy wierzeń, wspólną zasadą jest karma, prawo przyczyny i skutku, które kładzie nacisk na działanie z miłością i dobrem dla innych. W buddyzmie, który formalnie nie jest religią, lecz filozofią ze względu na brak centralnej postaci Boga, kluczowe nauki Buddy koncentrują się na współczuciu i zrozumieniu cierpienia. Oświecenie w buddyzmie osiąga się poprzez rozwijanie miłości, mądrości oraz praktykowanie głębokiego zrozumienia siebie i świata. Mimo różnic w praktykach, rytuałach i naukach, te religie dzielą wspólną ideę – dążenie do poprawy relacji między ludźmi i do osiągnięcia harmonii w społeczeństwie. Każda z nich, choć wyraża to w różny sposób, promuje zasady miłości, współczucia i sprawiedliwości jako podstawowe elementy duchowego rozwoju i życia w zgodzie z innymi. Analizując te religie w kontekście ich głębszych przesłań, można zauważyć, że pomijając historyczne i dogmatyczne różnice, wiele z nich zmierza do osiągnięcia podobnych celów: promowania miłości, harmonii i wzajemnego szacunku, co stanowi uniwersalne przesłanie niezależnie od religijnej tradycji. Religia nie taka święta, jak się okazuje. Religia, choć odgrywa istotną rolę w kształtowaniu ludzkiego życia, była także źródłem licznych konfliktów i manipulacji. Przez wieki była wykorzystywana do celów władzy i kontroli, co doprowadziło do wielu brutalnych wydarzeń.
W Cesarstwie Rzymskim chrześcijanie doświadczyli brutalnych prześladowań, zwłaszcza pod rządami cesarza Nerona, który obarczał ich winą za podpalenie Rzymu, co prowadziło do męczeństwa wielu wiernych. W XIII wieku Kościół katolicki ustanowił inkwizycję, której celem było zwalczenie herezji przy użyciu tortur i publicznych egzekucji. Krucjaty zorganizowane od XI do XIII wieku były kolejnym przykładem brutalności, prowadziły do masakr motywowane zarówno religijnie, jak i politycznie. W XVI wieku reformacja, która doprowadziła do powstania różnych odłamów chrześcijaństwa, wywołała liczne wojny religijne, takie jak wojna trzydziestoletnia, które przyniosły ogromne straty ludzkie i zniszczenia. W XIV wieku Kościół katolicki stosował ostracyzm wobec heretyków i czarownic, co często kończyło się ich śmiercią lub wygnaniem. Przykładem manipulacji religijnej przez władze świeckie jest działanie cesarza Justynianina I w VI wieku, który zakazał wiary w reinkarnację. Papież Wirgiliusz, który sprzeciwiał się tej decyzji, został aresztowany i zmuszony do podpisania rozporządzenia przeciwko zwolennikom reinkarnacji. Po powrocie z niewoli zmarł w Syrakuzach, prawdopodobnie z rąk wynajętych morderców. To wydarzenie pokazuje, jak władza świecka mogła wpływać na doktrynę kościelną, eliminując elementy, które mogłyby zagrozić jej kontroli. Która religia jest najbliżej prawdy? Racjonalne myślenie człowieka powinno ujawnić sprzeczność i nieprawdopodobieństwo w przekonaniu, że spośród wielu tysięcy różnych wyznań na świecie, każde z nich może być jednocześnie prawdziwe. Idea, że Stwórca miałby wybrać jedynie jedną grupę wiernych jako prawdziwie zbawioną, a resztę skazać na potępienie, wydaje się absurdalna i nieracjonalna. Taki pogląd świadczy o braku głębszej refleksji i analizy. Rozważając na przykład religię chrześcijańską, która dominuje w naszym kraju, można zauważyć, że głosi ona, iż Bóg wybrał tylko określoną grupę ludzi, urodzonych w konkretnym miejscu i czasie, jako jedynych mających szansę na zbawienie wieczne. Inni, urodzeni w różnych miejscach, którzy nie przyjmują określonych sakramentów, są skazani na wieczne potępienie. Osoby przekonane, że ich religia jest jedyną prawdziwą, często są manipulowane przez liderów religijnych i mają ograniczoną wiedzę o innych wierzeniach, opierając się na powierzchownych informacjach. Pomimo tego, ich krytyka, a nawet nienawiść wobec innych religii jest łatwo dostrzegalna.
Odpowiedzi na kluczowe pytanie, która religia jest tą właściwą, pojawiają się w licznych przekazach od istot pozaziemskich, channelingach, badaniach regresyjnych, informacjach z kronik Akaszy czy od osób, które doświadczyły śmierci klinicznej. Istotne są słowa Roberta Bernatowicza, które stanowią nasze główne motto. Nie ma wiary, jest wiedza. Powinniśmy kierować się wiedzą, a nie wiarą, która przez wieki była narzędziem manipulacji. Należy jednak zauważyć, że wiele z tych źródeł wiedzy jest ignorowanych lub potępianych przez tradycyjne religie, które uznają je za herezje niepotwierdzone naukowo. To nie dziwi, ponieważ religie o ustalonych doktrynach często odrzucają wszelkie teorie lub przekazy, które mogłyby podważyć ich zasady. Co przekazują nam istoty pozaziemskie? Musimy uznać kilka kluczowych faktów. Jako ludzkość nie jesteśmy centrum wszechświata ani jedynymi istotami we wszechświecie. Istnieje wiele rozwiniętych cywilizacji, a my, mieszkańcy Ziemi, znajdujemy się na stosunkowo niskim poziomie duchowego rozwoju. Możemy porównać naszą sytuację do dzieci w przedszkolu, podczas gdy inne cywilizacje są na poziomie podstawówki, liceum czy nawet studiów wyższych, posiadając znacznie bardziej zaawansowaną wiedzę o wszechświecie i życiu. Te bardziej rozwinięte istoty często pamiętają swoje poprzednie wcielenia i znają zasady istnienia, co sprawia, że ich wiedza jest rozległa i głęboka. Przykłady kontaktów z istotami z innych planet, jak te opisane przez Michela Desmarquet czy księdza Bronisława Poltanowiciusa, pokazują spójne wizje dotyczące celu istnienia i życia po śmierci. Wszyscy ci świadkowie opisują Boga jako Stwórcę, wielką miłość, do której zmierzamy poprzez liczne inkarnacje na Ziemi i innych planetach, aby ostatecznie wrócić jako cząstka tego źródła. Po śmierci każdy trafia do tego samego miejsca, niezależnie od wyznawanej wiary czy religii. Dla bardziej rozwiniętych cywilizacji reinkarnacja jest naturalnym i powszechnym zjawiskiem, a oni doskonale rozumieją te zasady. Na obecnym etapie naszego rozwoju wiele osób poszukuje obiektów wiary, dogmatów i rytuałów, które mogą wydawać się niezbędne. Jednak istoty pozaziemskie sugerują, że dla głębszego duchowego zrozumienia takie elementy mogą nie być konieczne. Informacje od osób, które przeżyły śmierć kliniczną.
Ludzie, którzy przeszli przez doświadczenie śmierci klinicznej, dostarczają niezwykle cennych informacji na temat życia po śmierci oraz aspektów związanych z religią i wiarą. Większość z tych relacji wskazuje, że ziemskie religie i wierzenia mają niewielkie znaczenie w kontekście doświadczeń po drugiej stronie. Choć zdarzają się przypadki, gdy osoby spotykają postacie takie jak Jezus czy inne znane awatary, często są to projekcje utartych schematów, które były głęboko zakorzenione w ich umysłach. Wielu ludzi, którzy przeszli przez doświadczenie śmierci klinicznej, relacjonuje, że rzeczywistość po śmierci jest wolna od religijnych podziałów. W tym stanie wszyscy są traktowani równo, postrzegani jako światło i energia. Religie i ich związane wierzenia nie odgrywają tam roli. Każdy trafia do tego samego miejsca, niezależnie od swoich wcześniejszych przekonań. Prawa wszechświata regulujące życie i śmierć są stosowane uniwersalnie, bez różnicowania. Opowieści tych osób często ukazują zaskakujące podobieństwa, sugerując, że religia i wiara nie mają wpływu na to, co się dzieje po śmierci. Polecamy kanał Przewodnicy Duchowi, na którym znajduje się wiele relacji osób, które opowiadają o swoich doświadczeniach. Badania hipnoterapeutów Dolores Cannon i Michaela Newtona. Regresja hipnotyczna to potężne narzędzie umożliwiające cofnięcie się do momentów narodzin, śmierci z poprzednich żyć lub wielu inkarnacji na przestrzeni setek lat. Prace takich badaczy jak Cannon i Newton, dokumentowane w ich książkach, ukazują, że ich klienci żyjący w różnych kulturach i okresach historycznych opisują życie po śmierci w sposób, który sugeruje, że nasze ziemskie wierzenia mogą być błędne. Ich relacje jednoznacznie wskazują, że po śmierci jesteśmy czystą energią, a religijne różnice, które mają znaczenie na Ziemi, tracą swoją wagę w świecie pozaziemskim. Nasze przywiązania do religii zanikają wraz z zakończeniem życia, a dusza trafia do miejsca uniwersalnego dla wszystkich świadomych bytów. O tych zagadnieniach często piszemy na naszym blogu, dzieląc się wiedzą z prac autorów na temat życia po śmierci, które, jak się okazuje, różni się od religijnych założeń. Zachęcamy do lektury i poszerzania wiedzy na ten fascynujący temat. Dlaczego żadna religia nie powinna istnieć?
Jak już wspomnieliśmy, religia to nie to samo co duchowość. Religia na ziemi stała się głównie narzędziem manipulacji, wykorzystywanym przez jej przedstawicieli do kontroli wiernych. Ludzie często ślepo wierzą, polegając na innych w kwestii tego, co jest właściwe, bez wysiłku samodzielnego zgłębiania wiedzy. Igor Witkowski, pisarz i dziennikarz, zauważył w jednym z wywiadów, że religia mogła pełnić ważną rolę w przeszłości. Ale dzisiaj, gdy mamy dostęp do licznych relacji, badań i wiarygodnych faktów, trudno zrozumieć, dlaczego ktoś nadal postrzega swoją religię jako jedyną prawdziwą z tak wielkim oddaniem. Ludzie, którzy przebudzili się duchowo, zdają sobie sprawę, że religia często przynosi więcej szkód niż korzyści. Oddala od źródła, wprowadzając dogmaty, zakazy i przykazania, które czynią ludzi jakoby zależnymi od Stwórcy, zapominając o tym, że są jego częścią i mają w sobie potencjał do osiągnięcia wszystkiego. W przeszłości religia pełniła rolę wsparcia duchowego, oferując ludziom poczucie opieki i wiary w trudnych czasach, w jakich żyli. W obliczu ograniczonej wiedzy takie podejście mogło być zrozumiałe. Przekazy zawarte w starych świętych księgach oraz nauki kapłanów i władców były przyjmowane bez głębszej analizy. Mimo zmieniających się pokoleń, to podejście przetrwało. Dziś, mimo dostępu do ogromnej ilości wiedzy, wiele osób wciąż kurczowo trzyma się dawnych przekonań, nie otwierając się na szerszą perspektywę. Ślepa wiara utrudnia dostrzeganie prawdy, która staje się coraz bardziej dostępna dzięki duchowemu przebudzeniu. Religia w swojej obecnej formie często funkcjonuje jako narzędzie władzy i manipulacji, które hamuje duchowy rozwój. Zamiast wspierać nas w zbliżaniu się do źródła i rozwijaniu świadomości, zatrzymuje nas w miejscu, przekonując, że jej kontrola nad ludźmi jest możliwa tak długo, jak długo pozostają jej wyznawcami. Warto zaznaczyć, że brak wiary na rzecz wiedzy nie prowadzi do ateizmu. Ateizm opiera się na innych zasadach i ma odmienną podstawę. Nasze przekonanie, które odrzuca wiarę na rzecz wiedzy, wynika z przekonania, że wiedza, w przeciwieństwie do ślepego zaufania, które często towarzyszy wierze, pozwala nam naprawdę zrozumieć rzeczywistość. Wiedza otwiera nasze oczy, serce i duszę, przywracając nam prawdziwe zrozumienie tego, kim naprawdę jesteśmy.